Yo, yo, yo. Witajcie moi mili i niemili na kanale Goofy Scares, gdzie znajdziecie tylko najprawdziwsze straszne nagrania. Dzisiejszy odcinek jest specjalny. Oglądajcie do końca. Ha! Jeśli się wystraszyłeś, to zostaw emoji homara w komentarzu. Pierwsze nagranie pochodzi od niejakiego Richarda Grebenika. Niejaki garbaty stwór wparował mu na podwórko, a ten by go przegonić dzwonił do kumpla, by się spowiadać. Zobaczcie to turbo prawdziwe 100% legit wideo.
Hey, Mickey G.
Hey Mike, I need you.
I can hardly hear you.
Can you hear me now? Can you hear me now?
A little bit. Yeah.
Alright, you're not gonna believe this. I got it on video now. People think I'm nuts. It's on video. It's playing right now. I
Huh?
put the iPad in the window, and now this thing's coming up to the steps in my back. I don't know. I should. <laughs> What's the police gonna think? It's looking. Oh my god. Oh my gosh. Dude, this thing is weird. Just
You sure it's not somebody should call the police? A criminal or something?
yeah, no, it's a demonic creature. It's not human. And it goes back. It just went back.
Co zrobiło? Puśćmy to jeszcze raz.
Not human. And it goes back. It just went back.
Gościu przepowiada przyszłość. To niezły wróżbita Filip.
It went dove back. It like wobbled back in. I can't even explain it.
Went back in the weeds?
Yeah, like it knows something's going on. I got it now. I got it on tape.
Huh. You are his rear guard that nothing's going to come.
Yeah, just.
When you lay down at night, no sudden terror will come upon
Oh my God, there it is, Mike. It came back.
Fuck me 'cause you know my cutty.
Oh my gosh. It knows something's going on, man. This thing is, oh my gosh. Oh my gosh, I don't know what happened. We got disconnected. I even called the minister. It went back, it went back, it went back.
Jego kumpel w kostiumie myślał, że jest już poza zasięgiem kamery, więc wstał i normalnie sobie poszedł.
Teraz przyjrzyjmy się nagraniu latającego chuja z Nikaragui. Swoje 5 minut miało w 2019 roku. Lepiej nie obstraj zbroi.
Maje, ¿qué es esa onda?
Holy Jesus.
¿Estás viendo eso?
What is that? What the fuck is that?
¡Ay, jueputa!
Film ten tak naprawdę został stworzony przez JJPD Productions. Kanał na YouTube z Nikaragui zajmujący się horrorem i efektami specjalnymi. Ktoś zajebał im film i usmażył go w mikrofali, by nie było aż tak bardzo widać, że to animacja 3D. Tutaj macie oryginalny film.
Maje, ¿qué es esa onda? ¿Estás viendo eso? ¡Ay, jueputa!
Jeśli podoba ci się film, to daj no lajka i subika. A jak nie, to rake przyjdzie po ciebie w nocy. Za ostatni materiał muszę podziękować, Strasznie Ciekawe. Powiedziałeś, Michał, że nieważne jak bardzo się starałeś, to nie mogłeś znaleźć żadnych informacji na temat tego filmu, ale ja mogłem. Bo jestem zajebisty chue chue. Co prawda nie znalazłem informacji z kiedy jest, ani kto się na nim znajduje, ale znalazłem jego pełną wersję, a nie tą tiktokową z dopisaną zmyśloną bajką. A zatem nagranie to przedstawia rzekomo opętaną dziewczynkę, co niby rozmawia z księdzem. Wirarowy TikTok twierdził, że dziewczynka była opętana od tak dawna, że nie dało jej się już pomóc. Przetłumaczyłem rozmowę i w dużym skrócie opętana dziewczynka rzekomo siedzi od 10 lat na cmentarzu i babcia jej zabrała wisiorek. Czy coś takiego. W każdym razie, bez zasłaniającego tekstu wyraźnie widać, że dziecko w nagraniu ma na gębie filtr ze Snapchata. Przyjrzyjcie się uważnie jej dolnym zębom. Także tyle by było z turbo prawdziwego legit opętania.
Sí, rápido.
¿A dónde quieres que te llevemos?
Con el diablo. Al infierno. Porque mi abuelita me sacó del panteón para quitarme mi collar. <laughs>
¿Te sacó de dónde?
Del panteón.
¿Ella te sacó?
<laughs>
¿Por qué lloras?
Era como así un diamantito bien bonito, <laughs> pero me lo...
Estás en el cielo. Santificado sea tu nombre. Padre que estás en el cielo. Santificado sea tu nombre. Tu voluntad en el reino del cielo.
Jak chcecie zobaczyć niepocięty oryginał, to jak zawsze macie w opisie. Pozdrowienia dla Strasznie Ciekawe. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku zajebiście strasznych nagrań, przez które posikacie się w galoty.